Cześć czołem! Oglądacie kanał TyfloAkademia. Przed mikrofonem Mariusz Miszuda. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak w Windows dziesięć uruchomić wbudowany czytnik ekranu, jakim jest narrator. Aby to zrobić, wystarczy skorzystać ze skrótu klawiszowego Ctrl Windows Enter. Co teraz uczynię?
Ur, pulpit, narrator, o, narrator nagłówek, poziom jeden, narrator, zapraszamy. To jest strona główna narratora, na której możesz uzyskać pomoc, zmienić ustawienia oraz zapoznawać się z nowymi funkcjami. Narrator to czytnik zawartości ekranu, który czyta na głos zawartość ekranu, dzięki czemu możesz używać tych informacji w celu nawigowania po swoim urządzeniu. Aby uruchomić lub zatrzymać narratora, naciśnij klawisze logo systemu Windows Control Enter. Przejrzyj poniższe sekcje, aby rozpocząć. Szybki start, przycisk, Alt, Q.
I w ten oto sposób uruchomiliśmy stronę startową programu Narrator, gdzie teraz za pomocą klawisza tabulator przejdę po oknie tego programu.
Instrukcja obsługi narratora, przycisk, Alt, G. Co nowego, przycisk, Alt, W. Ustawienia, przycisk, Alt, S. Opinia, przycisk, Alt, F. Pokaż stronę główną narratora po uruchomieniu go, pole wyboru zaznaczony.
I to warto sobie odznaczyć.
Link, uruchom narratora po zalogowaniu. Zamknij narratora, przycisk, Alt, minimalizuj, przycisk, szybki start, przycisk, Alt, Q. Instrukcja obsługi narratora, przycisk, Alt, G.
W jakich sytuacjach warto skorzystać z programu Narrator? Po pierwsze, gdy pracujemy na komputerze, używając naszego czytniku ekranu, czy to jest JAWS czy N V D A, czasem ma miejsce, że program się zawiesi. I pracując na komputerze nagle słyszymy ciszę. I tak naprawdę nie widząc, nie wiemy, co się dzieje na ekranie. Wówczas warto skorzystać właśnie ze skrótu Ctrl Windows Enter i uruchomić program Narrator. I jest duże prawdopodobieństwo, że dzięki temu, że włączymy narratora, dowiemy się, co się dzieje w danej sytuacji na ekranie. Po drugie, podczas aktualizowania systemu Windows dziesięć. I pamiętajcie, że jeżeli aktualizuje Wam się system, czasami komputer się restartuje i za każdym razem musimy uruchamiać narrator, abyśmy wiedzieli, co w danej sytuacji dzieje się właśnie na ekranie.
I po trzecie, gdybyśmy chcieli na przykład przywrócić nasz komputer do tak zwanych ustawień fabrycznych, mamy taką możliwość. Możemy tego dokonać samodzielnie, bezwzrokowo, bez pomocy drugiej osoby. Wystarczy tylko uruchomić program Narrator, Ctrl Windows Enter, przejść do odpowiednich ustawień w systemie i samodzielnie dokonać tej operacji. Aby wyłączyć program Narrator, używamy tego samego skrótu co do uruchomienia, czyli Ctrl Windows Enter.
Zamykanie narratora.
Dziękuję za uwagę, to by było na tyle. Jeżeli spodobał Ci się ten film, to daj łapkę w górę, pozostaw komentarz, kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów i do zobaczenia w kolejnym wideo.